Siemano ludziska, tutaj minecraftKrysti 56 i kamieniołom. Dzisiaj wam pokażę, znaczy zrobimy sobie kamieniołom, właśnie taki z Buildcrafta. No, tylko to. Dzisiaj będzie trochę krótszy odcinek, nie mam za dużo pomysłów na dzisiaj, tak więc jest. Jest. Tak więc robimy kamieniołom. Stawiamy sobie landmarki. Crafting pokażę na końcu wszystkich przedmiotów. Zaznaczamy sobie teren działania naszego kamieniołoma. Ja dam taki nawet kwadracik taki. O, i klikamy na jedno z tych. <laughs> Powinno wam się to zaznaczyć całe. Nie wiem, dlaczego mi się nie zaznaczyło całego. Aha. Trzeba mieć to idealnie wszystko. Wiecie. O Boże, dobra, cięcie, ja spróbuję coś naprawić tutaj. Dobra, już naprawiłem. Nie wiem czemu, ale nie mogę postawić jakiegoś dużego takiego. Dobra, gdy już mamy zaznaczone nasz teren działania tego kamieniołoma, stawiamy koło landmarka i nam się robi. Oczywiście nie musimy inwestować w te landmarki, choć są bardzo... Tak, możemy z tymi landmarkami, jaki chcemy teren działania. I możemy też postawić po prostu. To nam wystarczy. To zniszczę. Ja tutaj zrobimy.
Okej, tak więc wkładamy węgiel do silników. Wy możecie jakie chcecie. I zaczyna nam już pracować. Musimy oczywiście gdzieś też zrobić, żeby to dawało nam przedmioty, które wykopię. Ciągniemy z kamieniołoma rurę. Taką zwykłą rurę transportową do skrzynek. Proszę. A tu mogę tylko jedną. Nie wiem dlaczego, po co wziąłem taką dużą, ale przecież ja mam płaski świat, ale dobra. To już nam będzie tak robić. No. Zobaczymy się, gdy to już zrobi. No, już prawie zrobiło. Jeszcze tylko tutaj i obudowa skończona. Teraz się pojawi takie i będzie nam kopać. Całe wykopie. Aż do bedrocka. Bedrocka już to nie wykopię. Oczywiście. Ja może zamontuję. O, widzicie? Lecą, lecą. Można jeszcze do tych złotych rur dać czerwoną pochodnię. To będą przyspieszały chyba. Nie wiem. Nie, na starej wersji to po prostu przyspiesza bez pochodni. Czy w ogóle bez pochodni przyspiesza? Nie wiem. A tutaj dirta. Tutaj. Ten, aha. No. Widzicie? Już szybciej. Im więcej mamy silników, tym lepiej. W ogóle jak to już by były silniki spalinowe, to by ładnie chodziło. Tak by trz, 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 robiło. I nam się tu zbiera szkielet konstrukcji. Tak.
To będzie se kopało tak do bedrocka. Może jeszcze coś wam pokażę. Nie za bardzo się przygotowałem z tym wszystkim. No dobra. To ja wam teraz pokażę crafting i niestety się żegnamy. Tak. Tutaj kamieniołom robimy. Tak. Dość drogi jest, ale naprawdę się opłaca. Żelazna przekładnia, trzy żelazne przekładnie, dwie złote przekładnie i dwie diamentowe przekładnie. Czekacie? Okej, jak będziecie słyszeć siostrę, to przepraszam bardzo. Diamentowy kilof, czerwony proszek. Przekładnie wiecie, jak się robi. Tak, teraz landmark. Proste, bo proste. Lazuryt i czerwona pochodnia. Diamond chesta. No dobra, to nie jest z tego modu. To dobra, na razie. Żegnamy się na razie. Do następnego odcinka. Pa!